Polskie Radio PIK.
Dzisiaj w gabinecie lekarskim jesteśmy. U pani doktor weterynarz.
Widzicie Państwo znieczulonego lemura, to jest ten samiec Czesiu. Już
Ale oczka ma otwarte, pani doktor.
wszystkie zwierzęta, które są znieczulone, mają otwarte oczy, dlatego musimy pilnować, żeby były odpowiednio nawilżone i maksymalnie skracamy ten okres snu, okres znieczulenia. Oglądamy ząbki szybciutko, oglądamy pazurki i tutaj...
Czyli wykorzystujemy ten moment, że nam nie ucieknie.
Tak, kiedy się nie rusza, pani doktor założyła wenflon. Możecie Państwo obejrzeć, jak cudowną stopę mają lemury. W tej chwili maszynką opracowuję brodawkę, która właściwie jest tą przyczyną znieczulenia. Musimy tą brodaweczkę usunąć.
To jest ten z krótkim ogonem, tak?
Czesiu po zabiegu ze względu na aseptykę, zachowanie aseptyki, warunki sanitarne Państwu nie nagraliśmy zabiegu, natomiast widzimy już zwierzę przygotowane do wybudzenia. Ten zielony kolor to jest zabezpieczenie, które zastępuje nam opatrunek, odkaża. Widać, tak, widać właśnie sznureczki, szwy.
Czyli taki plasterek, szwy założone też. A potem właśnie zdejmuje się te szwy, czy
Tak, nasza lekarz weterynarii stara się zdjąć, no chyba że lemur jest na tyle sprytny, że sam sobie te szwy zdejmie.
<laughs> zrobi to szybciej?
Tak, zdarza się tak oczywiście.
<laughs> Szybko goją się takie rany?
Bardzo szybko, tutaj to jest bez problemu. W tej chwili dostaje lek przeciwbólowy, antybiotyk. No i przygotowujemy do wybudzenia.
I on już się budzi.
No jeszcze chwileczkę, takie, bo to czasami no minuta, czasami 5, bo już dałam na wybudzenie domięśniowo.
Teraz Czesiu wędruje w ręce pielęgniarza.
Poczuję, że się zaczyna chłopak spinać, to zadamy.
No zawsze jest to taki trudny moment dla pielęgniarzy. Denerwują się o swoje zwierzęta, chcą, żeby jak najszybciej wrócił do siebie.
Wstajemy, pobudka.
Jeszcze trochę nieobecny, ale...
No dobra, to teraz.
Już zaczyna mrugać, poruszać paszczą. O, widzimy już Czesiu obudzony.
O!
Odzywa się, woła stado, informuje, że jest już gotów wrócić do rodziny.
Silny, zwarty i gotowy do działania. I do jedzenia, prawda? No bo
No, przed zabiegiem niestety nie dostawał pożywienia, w związku z tym jest na pewno bardzo głodny.
Polskie Radio PIK.